Cześć wszystkim, witam Was na kanale Martynka.
Martynka.
Dawno mnie tu nie było, z tego względu, że nie miałam pomysłu na ten kanał i cały czas nie mam, ale muszę dzisiaj przesadzić kwiatki i zrobić to razem ze mną, ok? Ogólnie to piję Fervex, bo coś mnie bierze, gardło mi mega boli. Teraz ogólnie wszyscy są chorzy. Czy ten statyw stoi prosto? Nie wiem. Jakbyście się zastanawiali, czy lepszy jest Fervex czy Gripex. W sumie Fervex jest dużo smaczniejszy, jeśli mam być szczera. Okej. To jest moje awokado, które wyhodowałam z pestki chyba rok temu. Cały czas było w wodzie i w sumie dopiero wyciągnęłam go z wody i mam nadzieję, że nie zgniją te korzenie. Pewnie zgniją. I w ogóle on tak super, super rósł, aż przyszła zima i wtedy zaczął się robić taki dziwny, suchy na końcach i mega brzydki, ale jak przyszła wiosna, to nagle ma dwa nowe listki. I już chyba czas go wsadzić do ziemi. Ogólnie do wszystkich tych moich roślinek dzisiaj będę używała takiej samej ziemi, czyli mieszanki po prostu ziemi uniwersalnej z keramzytem, trochę perlitu, trochę piasku i jeszcze śmiesznie, bo rok temu wzięłam trochę zrębków takich od moich rodziców, takich prawdziwych zrębków, zrębków, ale one chyba nie do końca wyschły i one mi spleśniały normalnie. Także no taki fun fact. W jaką by doniczkę to wsadzić? Chyba taką. Jest. Czy ona nie jest zbyt szeroka? Powiem Wam, że wróciłam dzisiaj z pracy, miałam na 5, czyli musiałam wstać około 3:30 i jestem lekko zmęczona. Ale to nic. A i w ogóle, kurde, nawet nie robiłam researchu, jaką ziemię lubi awokado. No ale awokado ogólnie chyba tutaj samo będzie rosło. I się nie zdziwię, jak umrze. Jestem w sumie już przyzwyczajona, że te roślinki umierają i trzeba się z tym pogodzić. Ale się gibie. Kurde. Troszkę za dużo tego keramzytu tu ma, wiecie. Jest zbyt luźna ta ziemia. A napiszecie mi w komentarzu, co tam u was? Błagam. Błagam o komentarze. Dobra, będzie git. Chyba. Następne to jest taka Monstera Monkey Mask. Czy jak to tam? I ja ją ukorzeniałam w wodzie. To w ogóle ukroiłam od mojej mamy. I patrzcie, jak długi jest ten korzeń. Czy wy to widzicie?
Kurde. I mam jeszcze kilka takich szczepów, czy jak to się mówi. Super się ukorzeniły. I posadzę je chyba wszystkie razem. Chyba to się nada. O kurde. Czy ja mogę ukroić tego korzenia? Pewnie mogłabym, ale tego nie zrobię. Czy ta doniczka nie będzie za duża? Może nie. Sekunda na ferweks. Ferweks jest przepyszny, szczerze mówiąc. I kolor ma dużo mniej chemiczny. Nie chcę być chora. Ale kto chce, co nie? Pewnie się okaże, że to jest za duża doniczka i mi to wszystko zgnije. Bardzo możliwe. Przesadzić do mniejszej? Chyba tak. Ale mniejszą mam tylko taką. Nie, chyba będzie git. Lepiej w taką mniejszą, wiecie. Lepiej moim zdaniem ciaśniej. W ogóle mam nadzieję, że jesteście dumni z tego setupu całego, bo tutaj w ogóle musiałam zrobić mini przemeblowanie, żeby to nagrać. Tak pomyślałam, że będzie najlepiej to nagrać i tak zrobiłam. Ta doniczka jest dużo, dużo lepsza. Ale w ogóle super mi się to nagrywa. Może ja teraz zrobię content kwiatkowy? I ogólnie jak jecie awokado, to zróbcie sobie roślinkę awokado. Jest mega frajda patrzeć, jak rośnie i ona mega szybko rośnie, więc jest mega satysfakcja. Satysfakcja gwarantowana. I cieszę się, że zmieniłam doniczkę. W ogóle teraz już wiem, że nie można... Ciekawe, czy mnie widać. W ogóle, czy mi mryga ten mikrofonik? Nie. W ogóle teraz wiem, że nie można już tak upychać. Opowiem wam śmieszną historię. Jak przyjechałam do moich rodziców z Anglii, jak postanowiłam, że koniec mieszkania w Anglii, teraz będę mieszkać w Polsce. Wtedy była pandemia i właśnie rodzice tam zamieszkali na wsi i mama zrobiła takie mini sadzonki pomidorów. I no, jak to było? No to było tak, że one jakby były takich jakby na takich blaszkach, tak mega gęsto. No i trzeba było je poprzesadzać do takich okrągłych doniczek mniejszych, każde pojedynczo, żeby się rozrastało. I ja to tak poupychałam, tą ziemię tak i wszystkie poumierały. Dlatego teraz trzeba tak. Ej, super mi wyszło. Jestem z siebie dumna. Tutaj będą wszystkie moje okazy.
To jeszcze nie koniec, moi drodzy. Teraz będziemy przesadzać tą oto roślinkę. Nie pamiętam, jak się ona nazywa, ale napiszę wam na ekranie. I o kurde, czy wy to widzicie? Ale ma korzenie. I wypadałoby ją przesadzić do większej doniczki i do lepszej ziemi. I dostałam ją na walentynki, czyli jak dawno temu? Jest teraz końcówka maja. Ale wtedy moim zdaniem też było za zimno na przesadzanie. Teraz jest lepszy okres. Wtedy może by się nie przyjęło, a teraz się przyjmie. Kurde, ale ma korzenie. Nie wiem tak naprawdę, czy muszę wydłubywać całą tą ziemię produkcyjną, czy mogę... Chyba lepiej trochę jej wydłubię. Może nie do końca, ale wezmę tą pałeczkę do sushi. <gasps> O nie! Biedaczku. Kurde. Pałeczkę do sushi i troszkę jednak powyjmuję tej ziemi, ale nie chcę też za bardzo zniszczyć tych korzeni, nie? Nie znam się aż tak bardzo. Kurde. Mega jest ciężko to zrobić. I w ogóle chciałam powiedzieć, że jest to dość nietypowy kwiatek na walentynki, ale no jest niczego sobie. W ogóle rok temu nagrałam taki filmik, nigdy go nie wstawiłam. Właśnie zamówiłam na Allegro takie umierające kwiatki do odratowania. Wtedy się czujesz jak taka bohaterka, ratując je. I właśnie zamówiłam coś takiego. Nie pamiętam, jak się nazywa to. No i mi umarło, więc tak średnia ze mnie bohaterka. W ogóle rok temu to miałam mega fazę na kwiatki i już trochę mi przeszło. I w ogóle mam mega słomiany zapał do wszystkiego. Tak się czymś mega podjaram na początku i szybko mi to przechodzi. Ale Kuba też tak ma na szczęście. Teraz na przykład z Kubą zaczęliśmy biegać. No tak bardziej chodzić niż biegać na razie. I jest to taka nasza mini zajawka. Właśnie teraz czekam na Kubę i pójdziemy biegać. A i w ogóle mini story time. Kiedyś sobie kupiłam taką koszulkę z napisem turystka. Taka ciemna koszulka, różowy napis turystka. I pomyślałam, kurde, fajna, tak gdziekolwiek pojadę, to będzie tak wow, śmieszne. Ona jest turystką. I z tyłu ma jakiś taki obraz, nie, czekaj. Taki widoczek na góry i namiot, coś takiego. No i właśnie ja w tej w sumie koszulce nie chodzę, tylko w niej biegam ostatnio. I wczoraj sobie pobiegłam do Decathlonu, żeby coś tam kupić. I idę przez taki dział ze skarpetkami i taka pani już mnie zaczepia i mówi: o, przepraszam, a później: o, pani tutaj nie pracuje. Mówię, no nie, nie pracuję, haha. I potem już wychodzę z Decathlonu i komuś coś tam zapipczało na tych bramkach. I one już, i ta kobieta to w ogóle, ona już była święcie przekonana, że ja pracuję w tym Decathlonie i ona już mi chce pokazywać paragon i w ogóle, że ona nic nie ukradła. A ja taka mina, o taką minę do niej zrobiłam. I w ogóle chciałam powiedzieć, co jest? Czemu wszyscy mnie uważają za pracownicę tego sklepu? Ale tego nie powiedziałam, tylko zrobiłam głupią minę, a ona tak się zaczęła śmiać strasznie głośno.
I to taka historia. Dość sporo wyciągnęłam tej ziemi z tego, powiem Wam. Już jest takie leciutkie dość. Leciutkie i fajne. Ja będę miała doniczkę na to. Idealnie. Ale super. Jeszcze będę miała do przesadzenia szczypiorek. Kupiliśmy taki super szczypiorek w doniczce, ale on to tak ma tam ciasno. I ogólnie tak trzeba go często podlewać. I po prostu porozsadzam go w kilka mniejszych doniczek. Najfajniej by było mieć jedną długą doniczkę, ale nie mam takiej i nie będę specjalnie kupowała. Sprawdzę, czy to się nagrywa, bo wiecie, jak to jest z iPhone'ami. Szybko się kończy pamięć. I ogólnie jak teraz nagrywam, no nagrywam, czasami nagrywam filmy, to właśnie mam takie, kurde, nagram jeden film, muszę szybko usunąć, żeby mieć pamięć na następny film. I jest to mega wkurzające. Najfajniej by było mieć jednak aparat i móc wymieniać sobie kartę pamięci. Ale znając mnie, ja bym nigdy nie czyściła tych kart pamięci i tak bym nie miała miejsca, więc no. Czemu ja gadam w ogóle jakieś takie głupoty? Nie wiem. Ogólnie pozdrawiam wszystkich moich widzów. Pięknie. Bardzo się cieszę, że Was mam, bo nie zmotywowałabym się do przesadzania kwiatków. A dzięki Wam to zrobiłam. I czemu jest taka dziwna? A to jest ten szczypiorek. Jezu, a to jest taka dosłownie taka ziemia, glina. Szczypiorek to chyba we wszystkim urośnie tak naprawdę. Idę dosypać troszkę ziemi z dwu. Wróciłam. No, nie przemyślałam tego. Chociaż w sumie to się da po prostu tak porozrywać, jak trawę. Super. Ale ładnie pachnie szczypiorkiem. To jest dosłownie taka, taka glina. Ej. Boże. Mega brzydko teraz wygląda. Wcześniej tak ładnie stał, teraz brzydko opada. Ale kto by się tym przejmował, co nie? Może Kuba się będzie przejmował. Wtedy już jest to niemały problem. W ogóle powiedziałam, że to rośnie w takiej najgorszej glinie, a właśnie nie pomyślałam, może to jest po prostu najlepsza ziemia dla szczypiorku. Chyba tak średnio to zrobiłam. No beznadziejnie to wygląda. Ale trudno. Nie wiem, czy też tak macie, ale jak za długo robicie jedną czynność, to potem już robicie to na odwal. I tak właśnie miałam z tym szczypiorkiem. Chyba to jest znak, że koniec przesadzania różnych rzeczy i to jest koniec naszego filmu. Mam nadzieję, że podobał wam się bardziej taki... Kurde, jaki? Taki film bez jakichś super efektów i bez nagrywania całe 2 dni albo cały tydzień, tylko pół godziny. I do zobaczenia w następnym filmie za tydzień.
Zdrówka! Nie zapomnijcie o lajku, subskrypcji i komentarzu. Bardzo wszystko doceniam.